Ubezpieczenia i kredyty od A do Z. Sławomir Wojciechowski, Kraśnik, ulica Urzędowska trzysta pięćdziesiąt jeden, Autokomis. Telefon sześćset dziewięćset sześćdziesiąt osiem sto pięćdziesiąt siedem.
Zakończył się okres organizowania hucznych zabaw i balów, tak zwany karnawał. Nie tylko młodzież wykorzystała te ostatnie dni, skorzystali również seniorzy, którzy przy muzyce bawili się do rana. Zobaczmy, jak ostatni weekend przed Wielkim Postem spędzili członkowie klubu samotnych Nie jesteś sam.
osiemnastego lutego górny hol Centrum Kultury i Promocji należał do klubu Nie jesteś sam, bowiem tego dnia jego członkowie zorganizowali zabawę karnawałową.
osiemnastego luty jest dla nas ostatnim dniem karnawału. Nasz klub Nie Jestem Sam organizuje takie zabawy. Mamy bardzo miłe panie, śliczne dziewczyny. Panów jest mniej, ale, ale jest. Także bardzo się cieszymy, chcemy y, pobawić się, zakończyć karnawał.
Uczestników zabawy powitał jeden z członków klubu, który życzył wszystkim udanego wieczoru.
Chcemy Państwa gorąco i serdecznie powitać w tą ostatnią sobotę karnawałową. Panom życzyć szampańskiej zabawy, paniom natomiast troszkę uścisków, przytulanek i pocałunków.
Wysoka frekwencja seniorów na parkiecie świadczyła o tym, że każdy dobrze się bawił.
Bardzo dobrze się tutaj czujemy, jest bardzo miła atmosfera, można się pobawić, pośpiewać, potańczyć, a to jest bardzo dużo dla takich osób starszych, samotnych, jest to bardzo miłe.
Bardzo się cieszymy, bo część osób jest samotnych i ma okazję właśnie spotkać się tutaj i razem potańczyć, zapoznać. Za to jesteśmy bardzo, bardzo wdzięczni. Dziękujemy bardzo pani Sabinko, że tak pani potrafi zorganizować miłe spotkania.
Po tańcach, śpiewaniu piosenek było widać, jak karnawał żegnali seniorzy. Do końca zabawy wszystkim towarzyszył dobry humor i uśmiech.